Po ostatnim odcinku, no nie wiem, czy pamiętacie, ale została mi M9 Fade, którą sprzedałem i dzisiaj zaczniemy od takiej batelki na 4 osóbki, ale na shared mode. Na shared mode, czyli na trybie, gdzie po prostu dzielimy się dropem. No i zobaczymy, czy cokolwiek tutaj w sumie fajnego da. Jest skrzyneczka ze stickerkiem za szóstkę. Mamy Striking Ninja Case'a, gdzie mamy Icarus Fella. No mamy Plug Case'a. No tutaj mamy tylko Bowika, tutaj mamy Crowna, no i tutaj mamy Gut Knife'a, Marble Fade'a. No zobaczymy, jak to pójdzie, ale powiem Wam od razu z początku, no wpadłem na, kurczę, dosyć szalony pomysł i sprawdziłem już na stronie, czy mają fajne rzeczy. Czy mają fajne rzeczy do mojego szalonego pomysłu. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi i powiem, ale na razie zobaczmy, jak pójdzie ta batelka. Generalnie zaczynamy od Neon Case'a, jeden Neon Case'ik na Jesterze, no 120 ziko, ale z tego, co widzę, no to jedynie co wypadł, no to taki w miarę nawet fajny kałaszek Neon Rider, chociaż nie ukrywam, no liczyłem na Gut Knife'a, Marble Fade'a, może z Plug Case'a chociaż jeden Bowie Knife. No jakby te dwa wpadły tam u góry, co były, no to byłyby zajebiste, ale nie ma Bowika. Okej, mamy AWP Containment Breach, to jest najlepsze, co dostaliśmy ze skrzyni Plug Case. No widzę, że koronki w ogóle z Gold Case'a również nie ma. No i powiem Wam, że ta batla chyba będzie słaba. No mamy stickerka Smoje Londyn 2.18, ale to nie jest jakiś mega dobry drop. Koronki niestety nie ma. No i dobra, no liczymy na ostatnie najdroższe skrzynie. Jest Frontside Misty. Za 4 dyszki. Może tutaj Bowie? No jest kałaszek tęczowo, no który za dużo nie daje, bo jak go podzielimy sobie tutaj na czterech, no to jest lipa, ale tutaj już jest lepiej w sumie. Mamy dwie emeczki i mamy jeszcze glovesy. No ale zobaczmy, czy wpadnie jeszcze stickerek. Oj, stickerka nie ma, no i zobaczmy, ostatnia szansa. Jak wleci stickerek, to będzie chyba nawet spoko. No ale stickerka nie ma, no i tutaj... No zobaczcie to, szczerze mówiąc, to mogłem dać underdoga. I w sumie no zgarnąłbym naprawdę konkretne skiny, ale no niestety. Batelka za czwórkę. No da nam, zobaczcie, 2900, czyli kałaszek tęczowo, kałaszek Neon Rider, AWP Containment. No i tak naprawdę same śmieci, więc ja sobie to sprzedam, ale co do mojego pomysłu, no to zobaczcie. Zobaczcie, co mamy tutaj na stronie. Mamy zajebiste skrzyneczki i nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś nagrywałem taki odcinek, gdzie otwieram wszystkie skrzynki w CSGO. Wszystkie, jakie są dostępne. No i stwierdziłem, że wiecie co? Że ja to powtórzę. Że ja to powtórzę. Otworzę znowu wszystkie skrzynki, tylko tym razem już w CS-ie 2. No i zobaczcie, najdroższa skrzyneczka, jaka będzie, to będzie to CSGO Weapon Case. Tutaj z tej skrzyni można trafić AWP Lightning Strike, Kałacha tęczowo, kosę, no i w sumie chyba z tych takich lepszych skinów to tyle. Operacja Bravo, no Fire Serpencik. Esport. Tutaj chyba był Kałach Red Laminat i P90 Śmierć od kociaków, aczkolwiek nie pamiętam, no ale powiem tak, biorę te trzy skrzynie, zobaczcie to, że Że te trzy skrzyneczki to jest w ogóle 1000. Czyli to jest taki, no prawie huncmanik, ale wiecie co, no wezmę. Wezmę te skrzynie, wezmę je stąd, ponieważ no na rynku Steam będą one, myślę, droższe i drożej mnie to wyjdzie niż tutaj. No i zobaczymy co to będzie. Nie wiem w sumie na ten moment, ile jest w ogóle z skrzynek w CS2 w sumie, no ale myślę, że pewnie ponad 30, coś takiego chyba będzie. No ale co, no biorę te trzy najdroższe, wezmę sobie chyba jeszcze dzisiaj stąd hydrę, no resztę już kupię sobie na Steamie, bo reszta skrzynek nie jest aż tak droga. No i dobra, skrzynki już wziąłem, no i powiem tyle, no wyczekujcie, wyczekujcie tego odcineczka, no może uda się trafić coś naprawdę potężnego w CS-ku, ale otwieramy skrzynię. Otwieramy skrzynię ofrendę. Ostatnio M9 Fate, no i wleciał też motylek z Batli chyba 5 dni temu, jakoś tak, ale no zobaczmy, co dzisiaj przyniesie ofrenda. Widoczne szanse lub cena różnią się od aktualnych. O, proszę bardzo, cenę zmienili. Oj, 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 na droższą. Okej, cena droższa o 7 dyszek. No ale zobaczmy. Jedna taka. No, trafiłem AWP. Trafiłem AWP Neonoir. No mamy jeszcze tutaj takiego good knife'ika, mamy USP-ka, ja sobie to generalnie sprzedam. Mamy szóstkę, no i z ofrendy niestety, ale nie wpadło nic dobrego, a otwórzmy sobie plug case'a na Jesterze. I mamy CZ Polimer. Mamy CZ Polimer za 88 groszy. No powiem wam, że nie, no CZ-ką to ja w ogóle nie gram. A co dopiero taką? Otwórzmy sobie może Ninja Case'a. Ninja Case na Jesterze. O kuźwa, mamy emeczkę Evil Daimyo. Okej. A może Cyberek? Spróbujmy. Ostatnio otwierałem, nic nie dało, a zazwyczaj tutaj trafiałem Talona Marble Fade'a. Mamy Kałacha Neon Ridera i mamy emeczkę Decimator, no i powiem wam, że naprawdę to jest bardzo słaby drop. No liczymy tutaj na Talona, na jakąkolwiek kosę, ale niestety, no mamy Kałacha Ice Colda, mamy Digla Mecha Industries. I odpuszczam. No odpuszczam tego Cyberka, powiem tyle, odpuszczam Cyberka. Otworzę sobie trzy skrzynie z Classic Knife'em, no zobaczmy. 4% na klasika, ale mamy 3 stickery. No mamy 3 stickery. Wiecie co, ja wezmę sobie może skrzyneczkę, może chwilę przeczekam, może będzie lepiej, ale zobaczmy, czy już mam skrzyneczki. Okej, mamy skrzynię Bravo, jest git. Jest skrzynia Bravo, mamy Esporta. Mamy Esporta, więc też jest git, no ale jeszcze jedna skrzyneczka tutaj jest potrzebna. Potrzebuję skrzyneczki Weapon Case, w sumie tej najdroższej, za 5 stówek. No musimy chwilę poczekać, ale dwie skrzyneczki już są, czyli Bravo i Esport. Ostatnio takiego Esporta mieliście do wygrania, no i generalnie zwycięzcy z ostatnich odcineczków. Proszę bardzo, wy wygrywacie, zgłoście się po odbiór skinków na Discorda, linka macie w opisie. I powiem tyle. Otworzę sobie jeszcze jedną skrzynię 4% slotter, licząc na M9. Będzie chociaż parakord? Wleć parakord. Nie ma parakorda nawet, okej, no nie ma nawet parakorda, jeszcze jedna, zobaczmy, no jeszcze jedna.
Okej. Okej, no ja myślę, że zrobimy sobie taką batelkę. A wiecie co? Ty, ja wymienię sobie jeszcze punkty. Pamiętajcie, że jak wygrywacie albo przegrywacie bitwy, no to dostajecie punkty, a za punkty możecie sobie wziąć właśnie jakieś skiny. No ja sobie wezmę klasika i wezmę... Nie mogę tych handwrapsów, no to wezmę Kałacha Neon Ridera Field Tested. No klasika sobie sprzedam i wiecie co? Zrobię batelkę na trybie standard, albo nie. Tryb underdog. I myślę, że na sam początek damy plug case'a, damy gold case'a, damy stickerka... Skrzynię Howling Down Case ze stickerem. Ze stickerem za ponad szóstkę. Damy tą skrzyneczkę Calavera. Ja myślę, że damy sobie jeszcze, wiecie co, tanie skrzynie. Damy sobie jakieś skrzyneczki, przykładowo te All Star Case na buście. Damy jednego Sabera na Jesterze. Dajmy jeszcze po jednej takiej i dajmy ofrendę. Dajmy ofrendę, no zobaczymy, na buście. Ofrenda na buście, underdog na 3 osoby. No jestem ciekawy, czy uda mi się tą bitwę zgarnąć. Fajnie by było, no ale dajemy bota Emilii, dajemy bota Rosso. No i zobaczmy, zobaczmy, pierwsze skrzynie na Jesterze no powinny tutaj najlepiej dać. Oj, dwie AWP USP, no lepiej, aha, lepiej niż na tym shared mode, aczkolwiek no trafiam AWP, najlepszą, bo minimal wear. I nie zaczęliśmy dobrze. Stickerka również nie ma, a zobaczmy, co da jeszcze Calavera na Jesterze, może tutaj jakiś parakord? No mamy Kałacha Kartela. Okej, no nie zaczęliśmy dobrze i raczej już bez szans. No bez szans na tą battle. Chociaż jest emeczka Golden Coil, która w sumie daje Emilii przewagę. Ty, w sumie jeszcze jakby Rosso, no może tutaj z Cyberka na Jesterze trafił jakiegoś Talona albo coś takiego. Mamy SK Gaming, ale to dla Emilii. No Rosso musiałby jeszcze tutaj trafić no minimum jakiegoś skina za 800, ale... To ja dostaję sticker Fnatic ze skrzyni na buście. No już bez szans. No niestety. Niestety, no chyba, że ofrenda. Chyba, że ofrenda na buście coś naprawdę rzuci potężnego, aczkolwiek no nie wierzę. Nie wierzę w tą ofrendę, ale no zobaczmy. Nadzieja umiera ostatnia. No nie ma, mamy Glocka. Ja dostaję Glocka, Rosso niestety emeczkę za 150. Rosso zgarnia wszystko, a ja dostaję skinki pocieszenia, no zobaczcie jakie. No generalnie tak wyglądał mój ostatni opening w CS-ie. Same niebieskie skiny. No powiem tak, sprzedajemy. Sprzedajemy to. Zobaczmy, czy ja mam skrzynię. Dobra, może już doszła ta skrzyneczka. Jest, dobra, mamy weapon case'a, ja pitole. Zobaczmy, ale co? Co tutaj jest? Zobaczcie, jak tutaj jest mało skinów. Są tylko 3 niebieskie, 3 fioletowe, 2 różowe, 1 czerwony i złoty. No tutaj to jest skrzyneczka, która ma najmniej skinów i wydaje mi się, że po prostu jest tutaj największa szansa na trafienie kosy ze względu na to, że tych skinów jest tak mało. No ale dobra, no jest najdroższa skrzynia, no powiem wam, szykuje się mocny. Mocny opening w CS 2, ale ja myślę, że czas na skinka dla was. Otworzymy sobie Katrinę na buście. No otworzymy Katrinę na buście, zobaczmy, co z trzech skrzynek wypadnie. Mamy Kałacha Empress.
Za 370 ziko. No ten kałaszek Empress myślę, że troszeczkę za drogi. Redline'a też wam ostatnio rozdawałem, więc Redline'ik też raczej odpada. No 138, a zobaczmy może jakąś tańszą skrzyneczkę. Powiedzmy Gigabuła. Gigabuła na buście. Ciekawe co da w sumie. Jak otworzymy takie trzy. Okej, mamy emeczkę Desolate Space i mamy Glocka Snack Attack. No nie za dobrze. A jakbyśmy otworzyli... Ej, G2 Case'a nie otwierałem w sumie. Bardzo rzadko. Może z G2 Case'a na buście coś wpadnie fajnego? No mamy 5-7, a emeczki dwie. No i nie jest to za dobry drop. Tutaj już chyba trochę lepiej będzie, bo jest hiperbestia i chyba w dobrym stanie. No tutaj już mamy w sumie hiperbestię Minimal Wear, więc nie najgorzej. A tutaj mamy dwa PP Bizony i USP. Tego PP Bizona powinni usunąć z gierki moim zdaniem. Kto gra PP Bizonem, nie? Mam ile? 1100. Dobra, zobaczmy. Trzy cyberki na buście. No może tutaj coś wpadnie. Jest ta WP Electric Hive i to w sumie mógłby być nawet skinek dla was, no ale za 3 stówki. Za 3 stówki, nie? Ja myślę, że wiecie co? Troszeczkę mniej generalnie, ale przypominam, że dalej trwa rozdanie rękawiczek. Jak ktoś gra na moim kodzie, chce ogarnąć jakieś nowe skiny i oczywiście jest pełnoletni, ma 18 lat, no to wpłacając 8 ziko z moim kodem może zgarnąć rękawice za 7 stów. Pamiętajcie, że zgarniacie to z automatu z płatą. Nie jest to jakiś konkurs, gdzie jest przykładowo jakieś losowanie, tylko zgarniacie to jako prezent z wpłatą. Pamiętajcie o tym, żebyśmy się dobrze rozumieli, ale żeby zagrać na moim kodzie, klikacie sobie tutaj ten plusik, wpisujecie kodzik vaxes, otrzymujecie darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. Tutaj macie metody płatności, a ja, wiecie co, tą AWP-kę rozmienię na skina tak za 170 zł. No dzisiaj troszeczkę mniej, bo jak widzicie, no ostatnio, ale no nie wpada. No ostatnio niestety nic nie wpada, mimo że wpadł motylek Fate, wpadła M9 Fate. No to niestety, ale shared mode. Ten shared mode, powiem wam, no nie daje. Ostatnio mi nie daje i tak myślę, w sumie ostatnio wam rozdawałem skrzynię. Rozdawałem wam kałacha Redline'a. Tak myślę w sumie nad jakimś stickerem, a może jakiś sticker przykładowo, chociaż te stickery. Nie no stickerem nie pogracie, generalnie stickerkiem nie pogracie, no myślę, że dobra, wiecie co, taki kałach Asimov ewentualnie, albo USP. W sumie kacha wam ostatnio rozdawałem, więc myślę, że dzisiaj padnie na USPK. No i żeby wygrać USPK, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj jedna łapka to 52 grosze, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz mieć suba u mnie na kanale, pamiętaj, że to sprawdzam. Nie masz suba, nie wygrywasz takich skinów jak tutaj widzowie. No i dzisiaj w komentarzu piszesz, czy grasz USP, czy grasz P2000. Prosty komentarz, a to by było dzisiaj na tyle.
No i powiem wam, z M9, no niestety został pył, ale po części się cieszę, bo mam w sumie skrzyneczki. Wy macie USPK, no i może w przyszłym odcineczku, no może zrobimy opening skrzyń snów i koszmarów, albo tych skrzyneczek takich tutaj tanich. No pamiętam, jak Przemek właśnie, mówię wam to co drugi odcinek, ale no Przemek tutaj trafił Butterfly Knife'a, Gamma Dopplera, Emeralda, więc no da się, ale może ja też teraz trafię, no nie, no mamy Maga 7, mamy MP5 i mamy 5-7 niestety. No i to by było na tyle dzisiaj. Skinka, no już będę miał zaraz wysłanego do Was. To by było na tyle. Na razie.